Czy pamięta pan tę chwilę, kiedy intymność była prosta i przewidywalna? Kiedy ciało reagowało dokładnie tak, jak pan oczekiwał? A teraz coś się zmieniło. Odczuwa pan przyjemność, przeżywa orgazm, ale nie ma tego, co zawsze było. Fizycznego potwierdzenia w postaci ejakulatu. Czuje pan suchość tam, gdzie powinna być wilgoć. To doświadczenie, które medycyna nazywa suchym orgazmem, może budzić niepokój, wstyd, a czasem nawet strach. Ale proszę chwilę zatrzymać się i posłuchać, bo to, co pan przeżywa, nie jest czymś, czego trzeba się wstydzić. To przede wszystkim ważny sygnał, który wysyła pańskie ciało, sygnał, którego nie wolno ignorować. Zanim zaczniemy, napisz w komentarzu, skąd nas oglądasz, z jakiego miasta w Polsce albo z jakiego kraju. Fajnie wiedzieć, gdzie dociera nasza społeczność. A jeśli chcesz dostawać proste i konkretne porady o zdrowiu, kliknij subskrybuj już teraz. Tutaj znajdziesz wskazówki, które naprawdę mogą poprawić twoje zdrowie i samopoczucie. No to zaczynamy. Nazywam się lekarz urolog, praktykuję od ponad dwudziestu pięciu lat i rozumiem, że rozmowa o tym temacie nie jest łatwa. Ale proszę mi uwierzyć, nie jest pan sam. Tysiące polskich mężczyzn po sześćdziesiątym roku życia boryka się z tym samym pytaniem, z tym samym niepokojem. I większość z nich milczy. Ukrywa to przed partnerką, przed lekarzem, a czasem nawet przed samym sobą. Dzisiaj chcę, żebyśmy przełamali to milczenie. Chcę wyjaśnić panu, dlaczego tak się dzieje, co to oznacza dla pańskiego zdrowia i męskości, a przede wszystkim, co może pan z tym zrobić. Zacznijmy od tego, czym właściwie jest suchy orgazm. To sytuacja, w której pan doznaje pełnego orgazmu, odczuwa przyjemność, skurcze mięśni, cały ten szczyt doznań, ale nie dochodzi do wyrzutu nasienia na zewnątrz. Dla wielu mężczyzn to szokujące doświadczenie, szczególnie gdy pojawia się nagle, bez ostrzeżenia. Ale proszę pamiętać, pańskie ciało nie przestało działać. Po prostu działa inaczej. I to inaczej może mieć kilka przyczyn, o których musimy porozmawiać szczerze i bez ogródek. Pierwsza i zdecydowanie najczęstsza przyczyna to coś, co nazywamy ejakulacją wsteczną. Brzmi skomplikowanie, ale mechanizm jest stosunkowo prosty. W normalnej sytuacji, podczas orgazmu, nasienie przemieszcza się przez cewkę moczową na zewnątrz. Ale żeby to się udało, mały mięsień przy szyjce pęcherza moczowego musi się zamknąć. Tworzy coś w rodzaju zapory, która kieruje nasienie w jedyną możliwą stronę, czyli na zewnątrz. Teraz wyobraź pan sobie, że ta zapora nie działa prawidłowo. Nasienie wciąż jest produkowane, orgazm wciąż się zdarza, ale zamiast wypływać na zewnątrz, cofa się do pęcherza moczowego. Stąd nazwa ejakulacja wsteczna. Później, gdy pan oddaje mocz, nasienie po prostu wypływa razem z nim, często sprawiając, że mocz jest nieco mętny. Dlaczego to się dzieje?
Najczęściej u polskich mężczyzn po sześćdziesiątce przyczyną jest przebyta operacja gruczołu krokowego, czyli prostaty. Przerost prostaty to jeden z najczęstszych problemów zdrowotnych u starszych panów w Polsce. Dotyka ponad połowy mężczyzn po sześćdziesiątym roku życia. Wielu z nich decyduje się na zabieg chirurgiczny, szczególnie gdy problemy z oddawaniem moczu stają się nie do zniesienia. I tu jest pułapka, o której lekarze nie zawsze mówią wystarczająco jasno. Po takim zabiegu, zwłaszcza po tak zwanej przezcewkowej resekcji prostaty, ryzyko ejakulacji wstecznej wynosi nawet siedemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent. To nie jest efekt niepowodzenia operacji. To jest po prostu anatomiczna konsekwencja usunięcia części tkanki, która naturalnie wspierała zamykanie się szyjki pęcherza. Ale operacja to nie jedyna przyczyna. Ejakulacja wsteczna może być także skutkiem ubocznym leków. Wielu polskich seniorów przyjmuje leki na nadciśnienie, szczególnie z grupy alfa-blokerów, takie jak tamsulosin czy alfuzosin. Te leki relaksują mięśnie, co pomaga w problemach z oddawaniem moczu, ale jednocześnie mogą uniemożliwić właściwe zamknięcie szyjki pęcherza podczas orgazmu. Podobnie działa część leków przeciwdepresyjnych czy przeciwpsychotycznych. Jeśli zaczął pan przyjmować nowy lek i zauważył, że coś się zmieniło w pańskim życiu intymnym, to nie jest przypadek. To jest efekt leczenia, który można czasem skorygować. Wystarczy szczera rozmowa z lekarzem. Jest jeszcze jedna grupa przyczyn ejakulacji wstecznej – problemy neurologiczne. Cukrzyca, która w Polsce dotyka ponad dwóch milionów osób, po latach może uszkadzać nerwy kontrolujące pęcherz i cewkę moczową. To samo może się zdarzyć po udarze, przy stwardnieniu rozsianym czy nawet po urazach kręgosłupa. Jeśli pan od lat żyje z cukrzycą i nie kontroluje poziomu cukru we krwi, nerwy cierpią. I to właśnie one mogą być powodem, dla którego nasienie nie znajduje już drogi na zewnątrz. Teraz przejdźmy do drugiej, mniej powszechnej, ale równie istotnej przyczyny – niedrożności przewodów nasiennych. Wyobraź pan sobie rurę wodną, przez którą płynie woda. Jeśli w którymś miejscu rura jest zablokowana, woda nie przepływa. Przewody nasieniodające działają podobnie. To cienkie kanały, które przenoszą nasienie z jąder do cewki moczowej. I czasem te kanały mogą być zablokowane. Dlaczego? Najczęściej przyczyną są przebyte zakażenia. Wiele polskich mężczyzn w młodości przeszło zapalenie najądrzy, czasem jako powikłanie po śwince, czasem po zakażeniach przenoszonych drogą płciową. Te infekcje mogą pozostawić blizny, zwłóknienia, które z czasem zwężają lub całkowicie zamykają przewody. Innym powodem mogą być drobne zwapnienia czy nawet guzki, które rozwijają się z wiekiem. Czasem przyczyną jest wcześniejsza wazektomia, zabieg, który wielu mężczyzn wykonywało świadomie, by zapobiec poczęciu. Po takiej operacji przewody są przecięte lub zamknięte więc nasienie po prostu nie ma dokąd płynąć. Ale jeśli pan nie miał wazektomii i nagle zauważył brak ejakulatu, to może być sygnał, że gdzieś w systemie jest blokada. Na szczęście dzisiejsza medycyna ma narzędzia, by to zbadać. Ultrasonografia narządów moszny, dostępna w ramach Narodowego Funduszu Zdrowia, to proste, bezbolesne badanie, które może pokazać, gdzie jest problem. Trzecia przyczyna to zmiany hormonalne, a konkretnie spadek poziomu testosteronu. Testosteron to nie jest tylko hormon odpowiedzialny za libido czy masę mięśniową. To także hormon, który wpływa na produkcję nasienia. Z wiekiem, szczególnie po pięćdziesiątym roku życia, poziom testosteronu naturalnie spada u większości mężczyzn, ale u niektórych spada drastycznie. Mówimy wtedy o męskiej menopauzie, czyli andropauzie. Niski testosteron oznacza mniejszą objętość nasienia, mniejszą siłę ejakulacji, a czasem nawet całkowity jej brak. I to nie jest normalny objaw starzenia się, jak niektórzy chcieliby wierzyć. To jest stan medyczny, który można i warto leczyć. Wspominał pan Stanisław, sześćdziesięcioletni emeryt z Krakowa, kiedyś pracownik fizyczny, zawsze aktywny, zawsze w formie. Przyszedł do mnie rok temu, zażenowany, ledwo mógł spojrzeć mi w oczy. Powiedział, że od pół roku nie ma ejakulatu. Dodatkowo czuł się zmęczony, bez energii, bez chęci do czegokolwiek. Badanie krwi pokazało, że jego poziom testosteronu był na poziomie odpowiadającym mężczyźnie dwadzieścia lat starszemu. Po wprowadzeniu terapii hormonalnej pod ścisłym nadzorem nie tylko wrócił ejakulat, ale Stanisław odzyskał radość życia. Wrócił na rower, który od lat stał w garażu. To przykład, że czasem ciało potrzebuje wsparcia i nie ma w tym nic wstydliwego. Ale tutaj muszę bardzo wyraźnie powiedzieć, każde ciało jest inne. To, co zadziałało u Stanisława, może nie zadziałać u pana, albo może wymagać innego podejścia. Dlatego kluczowe jest, by każdą decyzję o leczeniu podejmować wspólnie z lekarzem, który zna pańską historię medyczną, zbada pana i dopasuje terapię indywidualnie. To, co mówię w tym filmie, to informacja, nie recepta. Nigdy nie podejmuj pan decyzji o leczeniu na podstawie internetu czy opowieści kolegów. Tylko lekarz może powiedzieć, co jest bezpieczne i właściwe dla pana. Teraz musimy porozmawiać o sygnałach ostrzegawczych. Suchy orgazm sam w sobie, szczególnie jeśli pojawił się stopniowo i nie towarzyszą mu inne objawy, może być stosunkowo niegroźny. Ale są sytuacje, kiedy jest on pierwszym symptomem czegoś poważniejszego. I tu proszę być bardzo czujnym. Jeśli suchy orgazm pojawił się nagle, z dnia na dzień, i jednocześnie zauważa pan krew w moczu, to alarm.
Krew w moczu, szczególnie u mężczyzny po sześćdziesiątce, może być objawem nowotworu pęcherza moczowego lub prostaty. Nie chcę pana straszyć, ale muszę być szczery. Rak prostaty to najczęstszy nowotwór złośliwy u polskich mężczyzn. Rocznie diagnozuje się ponad piętnaście tysięcy nowych przypadków i wczesne wykrycie daje ponad dziewięćdziesięcioprocentowe szanse na wyleczenie. Ale jeśli się czeka, jeśli się ignoruje objawy, te szanse spadają dramatycznie. Inne sygnały, które powinny pana zaniepokoić, to ból podczas oddawania moczu, ból w podbrzuszu, gorączka, dreszcze, a także utrata wagi czy nocne poty. Jeśli którykolwiek z tych objawów towarzyszy suchemu orgazmowi, proszę nie czekać. Proszę umówić się do urologa. W Polsce w ramach N F Z może pan wykonać podstawowe badania, morfologię, badanie moczu, U S G, a także oznaczenie poziomu P S A, czyli markera, który pomaga wykryć problemy z prostatą. Nie trzeba czekać miesięcy. Jeśli sytuacja jest pilna, może pan skorzystać z prywatnych konsultacji, które są coraz bardziej dostępne i przystępne cenowo. Jest jeszcze wymiar, o którym mężczyźni rzadko mówią, wymiar emocjonalny. Wielu z was, drodzy panowie, wiąże męskość z ejakulacją. To zrozumiałe. Od młodości nasienie było dowodem na to, że wszystko działa, że jesteśmy sprawni, że jesteśmy mężczyznami. I nagle ten dowód znika. To może uderzać w pewność siebie, wpływać na relacje z partnerką, prowadzić do wycofania się z intymności. Poznałem dziesiątki mężczyzn, którzy przestali inicjować kontakty intymne, bo bali się rozczarowania swojego i partnerki. Ale proszę pamiętać, intymność to nie tylko ejakulacja. To dotyk, bliskość, rozmowa, wspólne chwile. I wiele kobiet, szczególnie w tym wieku, wcale nie ocenia męża czy partnera przez pryzmat tego, czy jest ejakulat. One chcą bliskości, czułości, obecności. Rozmowa z partnerką o tym, co pan przeżywa, może być trudna, ale często okazuje się ulgą dla obojga. Okazuje się, że partner też ma swoje obawy, swoje zmiany. I razem możecie znaleźć nową formę bliskości, która będzie satysfakcjonująca dla was obojga. Wspominał pan Andrzej, siedemdziesięciolatek z Gdańska, który po operacji prostaty całkowicie zrezygnował z intymności. Siedział w domu, unikał żony, która nie rozumiała, co się dzieje. W końcu żona namówiła go na wizytę u psychologa. Okazało się, że największym problemem nie był suchy orgazm, ale strach przed rozmową. Kiedy w końcu porozmawiał z żoną, płakali oboje. I zaczęli od nowa. Inaczej, wolniej, ale szczęśliwiej. To pokazuje, że czasem największą barierą nie jest ciało, ale strach przed otwarciem się.
Teraz przejdźmy do konkretów. Co może pan zrobić? Jak zadbać o siebie, by zdrowie seksualne i intymne towarzyszyło panu przez długie lata? Zacznijmy od rzeczy, które pan kontroluje. Od stylu życia. Dieta ma ogromne znaczenie. Nie chodzi o jakieś egzotyczne superfoody czy drogie suplementy sprowadzane z zagranicy. Chodzi o to, co jest dostępne w Polsce, co jest tradycyjne, co od wieków służyło naszym przodkom. Kasza gryczana, kasza jaglana to źródła magnezu i cynku, minerałów kluczowych dla produkcji testosteronu i zdrowia prostaty. Warzywa korzeniowe, takie jak buraki, marchew, seler, zawierają azotany, które poprawiają krążenie krwi, w tym w okolicach narządów płciowych. Kiszonki, kapusta kiszona, ogórki kiszone, to naturalne probiotyki, które wspierają jelita, a zdrowe jelita to lepsze wchłanianie składników odżywczych i silniejszy system immunologiczny. Nie zapominajmy o tłuszczach, ale nie tych z fast foodów. Oliwa z oliwek, orzechy włoskie, nasiona lnu to źródła omega trzy, które chronią serce i naczynia krwionośne. A dobre krążenie to fundament zdrowia seksualnego. Jeśli krew nie dociera tam, gdzie powinna, żadne leki nie pomogą. I woda. Proszę pić wystarczająco dużo wody. Odwodnienie wpływa na wszystko. Od gęstości nasienia po funkcjonowanie nerek i pęcherza. Ruch to drugie narzędzie, które pan ma w swoich rękach. Nie trzeba biegać maratonów ani zapisywać się na siłownię. Wystarczy regularność. Spacery, codzienne, pół godziny, godzina. Nordic Walking, który jest niezwykle popularny w Polsce, angażuje niemal wszystkie mięśnie i jest łagodny dla stawów. Praca na działce, kopanie, grabienie, sadzenie. To świetny trening siłowy i wytrzymałościowy jednocześnie. Ruch poprawia krążenie, obniża poziom cukru we krwi, wspiera produkcję testosteronu i poprawia nastrój. To jeden z najskuteczniejszych leków, jakie istnieją i jest całkowicie darmowy. Kontrola chorób przewlekłych to trzeci filar. Jeśli pan ma cukrzycę, proszę pilnować poziomu cukru. Jeśli ma pan nadciśnienie, proszę przyjmować leki zgodnie z zaleceniami. Te choroby, jeśli są źle kontrolowane, niszczą naczynia krwionośne, nerwy i prowadzą do wielu powikłań, w tym problemów seksualnych. Regularne wizyty u lekarza rodzinnego, badania kontrolne, to nie jest strata czasu, to inwestycja w przyszłość. I jeszcze jedno, alkohol i papierosy. Wiem, że to temat trudny, szczególnie w polskiej kulturze, gdzie toast przy kolacji czy papierosem po kawie to dla wielu rytuał. Ale proszę być świadomym. Alkohol obniża poziom testosteronu, uszkadza wątrobę, która jest kluczowa dla metabolizmu hormonów. Papierosy zwężają naczynia krwionośne, zmniejszając dopływ krwi do narządów płciowych. Jeśli chce pan zachować sprawność, ograniczenie alkoholu i rzucenie palenia to jedne z najważniejszych kroków. Ale co, jeśli zmiana stylu życia nie wystarcza? Co, jeśli przyczyna jest medyczna i wymaga interwencji? Wtedy lekarz może zaproponować różne opcje. Jeśli problemem jest niski testosteron, może to być terapia zastępcza w formie żelu, plastrów czy zastrzyków. Jeśli problemem są leki, czasem możliwa jest zmiana preparatu na taki, który nie powoduje ejakulacji wstecznej. Jeśli przyczyną jest niedrożność przewodów, w niektórych przypadkach możliwe są zabiegi chirurgiczne. Nie ma jednego uniwersalnego rozwiązania. Każdy przypadek jest inny. Dlatego kluczowa jest szczera rozmowa z lekarzem, urologiem, endokrynologiem, lekarzem rodzinnym. Proszę nie wstydzić się. Lekarze widzą takie przypadki codziennie. Dla nich to normalna część pracy. A dla pana to może być początek drogi do odzyskania komfortu i spokoju. Chcę, żeby pan zapamiętał jedną rzecz. Suchy orgazm to nie wyrok. To nie jest koniec męskości, końca intymności ani końca życia seksualnego. To jest sygnał, że coś się zmieniło. I pan ma moc, by na tę zmianę odpowiedzieć. Może to być proste jak zmiana leku. Może to być głębsze, wymagające leczenia czy zmiany nawyków. Ale tak czy inaczej, to jest możliwe do opanowania. Pańskie ciało przeszło przez wiele. Może pracowało ciężko przez dekady, może przeszło choroby, zabiegi, zmagania. Zasługuje na szacunek, uwagę i opiekę. A pan zasługuje na to, by żyć pełnią życia. Z bliskością, z intymnością, z radością. Jeśli dzisiaj wyniesie pan z tego filmu tylko jedno, niech to będzie to. Nie milcz. Porozmawiaj z lekarzem, porozmawiaj z partnerką. I przede wszystkim zadbaj o siebie, bo zdrowie to nie jest przypadek, to jest wybór. I ten wybór należy do pana. Dziękuję, że pan wysłuchał. I życzę panu zdrowia, spokoju i długich, szczęśliwych lat. Jeśli ten film ci się spodobał, daj łapkę w górę, udostępnij go znajomym i rodzinie, a także zasubskrybuj kanał, żeby dostawać kolejne materiały o zdrowiu i długowieczności. I zanim wyłączysz, napisz w komentarzu, co w tym filmie było dla ciebie najbardziej pomocne albo inspirujące. Chętnie to przeczytam.